Witajcie kochani. Więc tak, dzisiaj przyjechał do nas na diagnostykę Golf 5, podwójnie doładowany 1.4 TFSI. No i co? Silnik zgasł podczas jazdy, nierówno pracował i takie klient zgłosił nam problemy. Także jechał, jechał, była cały czas nierówna praca i w końcu silnik na skrzyżowaniu zgasł i nie udało się już go odpalić. Także przystępujemy do diagnostyki, pokażę Wam, jak to działa i na czym to polega. Trzymajcie się, do zobaczenia zaraz. No, mamy tutaj trochę błędów w sterowniku silnika. Klapa w kolektorze ssącym stale zamknięta. Turbosprężarka, kompresor B. Tak, ciśnienie za wysokie. No i jakieś tam jeszcze inne pierdołki. System pomiaru paliwa, turbosprężarka, kompresor po raz kolejny, czujnik położenia wałka rozrządu G40, dosyć istotny, sygnał poza tolerancją, dosyć istotny błąd, zawór regulacyjny ciśnienia paliwa, zawór regulacyjny ciśnienia paliwa, brak mocy. No, trochę się tego nazbierało, generalnie mamy 12 błędów i tutaj już wypadanie zapłonów. No, po błędach już można stwierdzić, że najprawdopodobniej przeskoczył rozrząd, ale tego jeszcze nie wiemy, także działamy dalej. Mamy wydrukowane błędy. Dodam jeszcze, że silnik nie obraca się mechanicznie, napotyka opór, także chcąc pokręcić wałem, napotykamy opór. Zaraz zobaczymy dlaczego. Zmierzymy jeszcze profilaktycznie ciśnienie sprężania, tylko najpierw rozłączymy sobie układ paliwowy, żeby nie lało nam się paliwo do cylindra. Dlaczego? Bo mamy też błędy od rozrządu, także najprawdopodobniej zbiegły się dwie usterki, a być może zdarzyło się tak, że kiedy tłok się zatrzymał od zbyt dużej ilości paliwa, to po prostu przeskoczył łańcuszek. Także nie wiemy, co nastąpiło, natomiast błędów jest 12 różnych ciekawych. No i zobaczymy. Także na pewno jeszcze będziemy sprawdzać rozrząd. Wszystko kurwa. Patrzcie, jaki rodzynek. Co my tutaj mamy? Odkręciliśmy świecę i przybywa na czwartym cylindrze. Co przybywa? Kto wie? Paliwko. Wygląda na to, że otwarty jest wtryskiwacz i cały czas po prostu leje zupę. Ale tylko na jednym, więc auto jechało, jechało, jechało. Tak jechało i stanęło na skrzyżowaniu i już nie udało się go uruchomić. Także działamy dalej. Trzymaj. Wściekły wąż.
No i tu mamy wizję na wtryskiwacz, zobaczcie. O, od czasu do czasu po prostu leci kropelka, także on cały czas kropelkuje. No nie jest to rzadkie zjawisko, aczkolwiek tutaj fajnie można to pokazać, żebyście wszyscy sobie zobaczyli co i jak. No to co, gaz do dechy i kręcimy. Dobra. No, możemy. Dobra. No możesz, oczywiście. Dobra. No można, pewnie. No to co? No już chyba wiemy.